Hejo, tutaj Lisiczka i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z serii Chcę polecieć w kosmos. Jak widać, jestem sama i, i w ogóle nikogo nie widzieliście tam u góry. Nic nie widać oprócz mojej pięknej twarzeczki. Ej, ej! <laughs> A ty, kto to?
Hello!
Kto to jest?
Nie wiem.
O, kto to jest? Ktoś dostał się do mojego domu. Nie!
Proszę mnie nie obrażać.
Mamy intruza.
Ja tu jestem mieszkańcem. Mieszkańcem.
A jest dzisiaj z nami?
Nawet mam własnego owca. Mortalcio. Owca, Boże, osła.
<laughs> Piękny początek. To mi się podoba.
Właśnie. Mam pytanko. Jak...
Um,
O, tu są bloki diamentu. Muszę sobie zenchantować. Ale przydałoby... Czekaj, ja biorę enchant teraz. I idę na tą wyspę, gdzie były te y, biblioteczki. Idziesz ze mną?
a właśnie, bo mieliśmy coś zenchantować. Tak, bo musimy zenchantować coś.
Ale lapis trzeba wziąć. O, tu jest.
E, czekaj, ja bym chciała zostawić e, wszystkie te rzeczy. Oprócz mięsa, bo to mi się przyda.
Nie, to się boję, że jak to zenchant, jak to skraftuję i to połączę, to stracę, stracę ten enchant.
Dlaczego mamy tyle rzeczy, że mi się do dwóch skrzynek pełnych nie mieszczą?
Hmm. Bo jesteś człowiek ekwipunek. Lis ekwipunek.
What?
What? Patrzcie, jak tu lisiczka wybuchła i teraz płotków nie mamy. Znaczy ona creepera wybuchła.
Tak, ja. Tak.
O, o kto?
<laughs> Tak mów.
A nie mieliśmy zadanie, żeby użyć potków?
Mieliśmy, ale to nie teraz. Musimy najpierw zdobyć wszystkie, bo ktoś nam zginął.
Kto? Ty?
Musimy użyć y, jednego...
Pigman gdzieś, gdzieś tu był, zabiłaś go?
O wiem, weźmy bloki emeraldów. Nie. Zostaw, zostaw go.
O właśnie, możemy iść do tego villagera, co sprzedaje różne...
O właśnie, ja mam Planet Transporter.
Co masz?
Planet Transporter.
Perłę Endermana.
Tak. <laughs>
<laughs> Nie można po polsku.
E, nie. <laughs>
Zamyka mi drzwi przed nosem.
Nie, to nie ja.
Ile tu pochodni.
Okej, to ty się zajmij enchantowaniem, bo trzeba zenchantować miecz i kilof.
A ja mam... Z... A ja mam ten... Siekierkę e, Sharpness pięć.
Ale trzeba to zrobić, bo takie jest zadanie.
Miecz i kilof to ja idę... A mam... O, mam itemy przy sobie. A gdzie ta wyspa była? Bo... O, tutaj chyba. Nie, patrz ile tu jest mobów.
Nie! Au!
O jest!
<laughs> Co się stało?
Poleciałem w kosmos i to dosłownie.
Nie! Prawie spadłam! Ej!
Mortalcio super kot ratuje lisa. O Jezus.
Wow.
Powiedzieć ci bardzo interesującą rzecz,
Ej, stąd ziemię kradłam. Mm, nie.
że nie usunęłaś pewnej osoby z y, śmierci.
Dlaczego mam kogoś usuwać? Nie jestem taka sama. Myślisz, że stąd trafię na tą planetkę? Chyba nie. Wiesz co, przejdę się.
Trafisz. Tak naprawdę Karolina się wbiła na serwer i próbowała zasabotować misję. Ojeju.
Ale my i tak polecimy w kosmos.
Dokładnie.
Ciekawe, czy trafię.
Wszystkie...
Nie! Nie! O!
Wszystkie tabliczki zniknęły.
O!
Gdzie one były?
Jakie tabliczki?
Znaczy, no... Wykopała się wszystkie, nie?
Ale co?
Te, te e, biblioteczki.
A tak, wykopałam chyba. Nie wiem, sprawdź w skrzynkach.
Ojej. O, o, o. Jak ja tam teraz wrócę?
Nie, nie rozumiem, czemu płaczesz.
O, tędy.
Ja nie mam żadnych bloków budowlanych.
Bo, Bob lisownicy da, zawsze da radę.
Nie!
Nie, szkielet.
Zostawcie mnie! <laughs> Szkielety!
Trzeba te wszystkie wyspy oświetlić. A ja me creeper.
Nie! Nie! Złe creepery! Złe! Chowam się w domku! Mnie tu nie ma! Hej! O! Nie ma tu N P C-ów! Nie mów, że zabili Boba! Nie, jest, dobra.
Nie wiem, gdzie my mamy wszystkie te.
Cześć, czy ty...
Ojeju.
<gasps> Ten N P C tego nie sprzedaje, a ty? Też nie. A ty? <gasps> Też nie. Ej, nie, nie otwierajcie drzwi, tam są zombie. O, ty! Znalazłam. Znalazłam N P C-ta, który sprzedaje ten...
A co on w ogóle sprzedała, bo zapomniałem.
Yy, yy, Planet Jumping Potion. Daje jump boosta na czterdzieści, na czterdziesty dziewiąty level.
Aha. To kup, o Jezu, kup mi jednego. Podziel się ze mną.
Nie, czekaj, nie uciekaj! Ej, ej, ej! Nie, on mi ucieka. One się biją z zombiem. Nie, nie otwierajcie drzwi, to nie będą wam tu zombie wchodzić. Dobra, który to był? Kurde, zgubiłam go.
O,
Dobra, piętnaście chyba wystarczy. Yy, zrobię to gdzieś pod domkiem, ten enchant.
o jest! Znalazłam.
O, ale mnie wkurzają te y, zombie. Tutaj w ogóle się schował. <gasps>
Hmm.
Bob Mortalcio.
Na której planecie nas jeszcze nie było?
Nie mam pojęcia, na tej sekretnej.
A na... O! A na tej diamentowej byliśmy?
Chyba nie. Chyba tak, nie, chyba. <laughs> Nie wiem.
Okej. Żyję.
Kurde.
Cicho tam.
No bo, no bo myślałem, że z- odpuścisz mi chatkę na chwilę. Ojeju, za mało drewna mam. Na jaki level to jest?
Ja mam dwudziesty dziewiąty level.
O, na trzydziesty to starczy, ale to brzydko wygląda.
Nie! Hmm.
Zgubiłem się, o tu jest. Ojeju, ojeju. Coś narobiła. <gasps> A, podpaliłem! A nie.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Myślałem, że, że sam siebie podpaliłem. Nie bij mnie!
Co ty robisz?
A!
<laughs> Dlaczego niszczysz mój piękny domek?
No bo ja tam enchant zrobiłem.
Zniszczyłeś mi dom.
Zniszczyłem skrzynkę, mam taką... Spalę się.
<laughs>
Au.
Pomogłam ci. O. Hmm. A ja, my tu pają- mieliśmy pająka. <laughs>
Masz skrzyneczkę? W ekwipunku musi... A nie, tu leży.
Nie, nie mam.
Bo przez przypadek, e, jakby ci to powiedzieć, zniszczyłem, jak ciebie biłem, a ty mnie.
Mm.
Jak się broniłem, o może tak lepiej to zabrzmi.
Zostawię ci tutaj tą potkę.
Potrzebuję jak najwięcej drewna. O.
Idzie, pościnaj. Au.
Ja, ja nie jestem rywalem.
Dobra, no to dzisiaj zrobiliśmy... Ym...
Nic. <laughs>
Nie!
Rany boskie.
Enderperła nie trafiła. Ym...
Załamię się.
Au.
Zrobiliśmy handluj z wieśniakiem. Zrobiliśmy użyj Planet Transporter.
Znaczy ty zrobiłaś.
No ja zrobiłam.
Bo mi nic nie dajesz, ja tylko...
Zrobiłam... O! Mortalcio, widziałeś? O nie! Umrę, umrę, umrę.
Co się stało?
<laughs> Wypiłam tą potkę, która daje jump boosta na czterdziesty dziewiąty level.
I, i skoczyłaś przez przypadek.
Nie, nie przez przypadek. <laughs> Skoczyłam całkiem świadomie. <clears throat> Pół odcinka to będzie moje krzyczenie. Świetnie.
<laughs> A drugie pół to moje krzyczenie.
Ej, pasuje do tego odcinka. Weź swoją potkę i też skocz.
Dobra, gdzie jest?
W tej skrzynce drugiej od dołu.
Jak ja ci pokażę pierwszego latającego kota w Minecrafcie. Muszę zrobić tylko skrzynkę. A nie, bo nie traci się itemów, ale i tak zrobię.
Okej, ja teraz sprawdzę. Musimy sprawić, by planeta wybuchła.
Pokazać ci pierwszego let, lat, l,
I zenchan- zenchantowałeś mieczyk kilof?
Jeszcze nie. A, ale pokażę ci... A stracę level? Chyba nie.
Nie, nie tracisz.
Okej, pokażę ci pierwszego latającego kota w historii Minecraft.
Mhm.
Patrz. Nie, nie, nie patrz na mnie, bo ja muszę transformację przebyć.
Okej.
Uwaga. I w, w kosmosie jeszcze dalej! O Jezu!
<laughs>
Gravity, ja jeszcze do wody trafię. Au.
Ups.
Nie, pamię <laughs> nie pamiętałem, jak to się mówi, jak w Toy Story to mówili.
Na koniec świata i jeszcze dalej.
E, w... O. A, ale byłem blisko.
Ała! Hej.
Wykąpałem cię.
Dobra, to ja jeszcze się dostanę na diamentową planetę, bo nas tam... Wiesz co, wezmę sobie jakieś bloki budowlane.
A ja idę zenchantować Key Life'a. Key Life'a.
Zenchantuj kilof i miecz, bo potrzebujemy do zadania.
Ale to na byle jaki level?
Tak, po prostu, żeby był zenchantowany.
Dobra, enchanting incoming.
Dobra, wezmę to, wezmę to, wezmę to, wezmę to, wezmę... Nie, tego nie wezmę. To, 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 to.
A to?
Tego nie chcę.
Aha.
<laughs>
Już diamentów prawie nie mamy.
<clears throat> Dlatego idę na diamentową planetkę. O! Zombie mnie zrzucił. <laughs> Nie.
Gratuluję.
Nie.
Zaraz pójdę z tobą.
Ej, dlaczego one mnie zrzucają, kiedy ja też jestem zombie?
Nie odpowiem ci na to pytanie niestety. Nie potrafię.
Ała.
Okej, jestem błyszczącym się kotem teraz. O. Mój...
Zenchantowałeś te dwa przedmioty.
Tak, mission complete.
Okej.
A gdzie jest diamentowa wyspa?
Ty to wiesz, że jedyne <clears throat> tu na dole.
Już widzę, no. Jedyne zadanie nam zostało?
Jedyne zadanie, jakie nam zostały.
A! Ja wolność!
Ała, on mnie podpalił.
Patrz, jak wylądowałem na języku.
<laughs>
Ta wyspa ma język. Po, podbiliśmy wyspę, nawet ją podpiszę teraz. Wyspa języka.
Dobra, zostało nam zwiedź wszystkie wyspy. Spraw, by planeta wybuchła i dosięgnij sekretną platformę.
O, to mis misja dla mnie. To mało nam zostało. Yy...
Jeszcze będziemy musieli sprawdzić, czy wszystkie planety zwiedziliśmy. Jakimś cudem. I wybuchnąć wyspę, o.
Masz jumbusta, wypij. Masz.
To jest zwykła woda.
<laughs> Ile diamentów! Jestem bogaty! Co dziś tutaj?
O, ja cię kręcę, nie mogę przewinąć tego.
Czego?
<clears throat> Żeby zobaczyć więcej zadań.
To jeszcze więcej jest?
Nie, znaczy nie zadań, tylko planet, które odkryliśmy.
Ale wszystkie, chyba wszystkie oprócz tej platformy i platformy, no.
No ale musimy jeszcze wysadzić planetę.
Chyba. A to jest zadanie dla, dla mnie. Coś mnie... Wiedziałem! <laughs> Dobra, muszę iść naprawić sobie... Brawo. Brawo.
<laughs>
No nie wiedziałaś, jak ładnie podpisałem tą wyspę.
Nie chcę.
Nazwałem ją <clears throat> Planeta Jęzor. Ładnie, nie?
Kurde. Pięknie. No nie! Ała, coś mnie zrzuciło.
Okej.
<laughs> Zbieraj T N T. Aha, świetnie. I idę do bazy.
Ja też. Ale ty cheater jesteś. Ty, ty, ginie, ty giniesz, żeby się transportować.
Jaki cheater?
Dobra, ja też.
Wzięłam nasze T N T. Dobra, którą planetę najmniej lubimy?
Robimy kabum.
Którą planetę najmniej r-, lubimy?
Buchnijmy tą z obsydianu.
Jakiego obsydianu?
Co ty? Nie wiem. Chciałem być śmieszny.
Mortalcio, coś ty brał?
<laughs> Zupę grzybową od tych krów.
Ty, ja wiem, wybuchnę tą największą, przez którą się tak przekopywaliśmy.
Ale chyba całej jej nie wybuchniesz.
No to wybuchnę tylko od góry.
Kabum.
Nie! Mm.
Ja widziałem cię. Spadający lis. Trzeba złożyć życzenie.
<laughs>
O...
Ile razy w tym odcinku?
Wiem, że miałeś trzydzieści coś śmierci.
I to nie jest śmieszne, dobra.
No dobra. A może...
Dostań się na tamtą planetę.
Którą?
No tamtą fioletową, <laughs> bo ja się tam nie dostanę.
A, ale ona jest fajna. Wy, wybuchnijmy tą tutaj piramidę.
Nie, ja chcę tamtą, od góry. Wieśniaki chcę wybuchnąć. Masz.
Nie!
<laughs> Uff. <laughs> Rzuciłam ci perełkę. Podniosłeś ją chociaż?
O. Mhm. Dobra. Latający szczur. Boże, szczur. Kotek, część druga. Leć, Adam!
<laughs>
Lag.
Ojej.
Mortalcio się uczy latać. Część pierwsza.
Ej, a właśnie, dlatego nie mogę ten... Muszę coś zjeść.
A może tą plast... E, z lodu wybuchniemy, ona jest blisko i łatwa.
Nie.
Ale się wzięła. Jak ty tam się dostałaś?
<laughs> Normalnie <laughs> zablokowałam się, nie mogę się ruszyć. Okej, dobra, mogę jednak. Prawie spadłam.
I'm coming to you. Albo chyba jednak nie. Gdzie są schody? O tu. Geronimo!
Możesz się do mnie tepnąć, wiesz?
Geronimo! Geronimo! Geronimo!
Mortalcio, tepnijże się. Tepnij się tu, bo potrzebna mi pomoc! Nie!
Geronimo!
Mortalcio. Kiedyś cię zabiję.
<laughs> Już mnie zabiłaś raz w tym odcinku. Klaty nie mogę założyć, bo mam tą... Chyba, że sobie zrobię na ten czas jakoś słabszą. <gasps> Tu będzie boom zaraz.
Nie, no nie tak zaraz. Daj mi trochę czasu na przygotowanie, nie?
Patrz, podpalę to pochodnią. Gotowa?
Nie, jeszcze nie.
Patrz! Boom!
Mortalcio.
<laughs> Ale ciekawe, czemu od normalnych...
Ty, a sprawdzisz w środku?
Nie, ty mnie chcesz... Wiedziałem! Zdrajcy! Ewakuacja!
Ups.
Bum.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Kurde! Dlaczego przeżyłeś?
Jezus, Enderman mnie wystraszył.
Au! To nie ja na ciebie patrzę, ej! To nie ja!
Enderman! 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 A nie, to zombie lisiczka. E, już cię przeteleportowałem do bazy. Widzisz, jaki jestem pomocny? Au, au, au.
Tak, widzę.
Ej, bo ja mam koksa, a ja się nie zawaham go użyć. Oj.
<laughs> Jakiego koksa. Ej, no gdzie te... te... Kurczę, przy, przysięgłabym, że były tu villagery, no.
No ciekawe. Jak myślisz, bo ja nie mam pojęcia.
No właśnie, też nie wiem.
Ech, dziwne rzeczy się dzieją na tej, na tych, tych, na tych planetach, w tym kosmosie.
Potwierdzam.
No. No popatrz, tu jestem.
Czekaj, nie, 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 bo ja sobie... Ojej. <laughs>
<laughs>
Chciałem na kowadło kliknąć.
Mortalcio. Ale nie musisz się od razu kłaść, wiesz. O, fajnie, ktoś mi tu przygotował świeżą klatę nieużywaną, dzięki.
Nie ma problemu.
Pogłaszkam cię.
Nazwałem swój ekwipunek <clears throat> miano... Au. Mianowicie, hełm nazwałem uszy kotka, klatę nazwałem skóra, le, y, skóra kotka, y, spodnie nazwałem leginsy kotka. Zostaw mnie! Buty nazwałem stopy kotka. Ja, czy ja zginął?
Kotek lata!
Mortalcio uczy się latać. Część czwarta. Zemsta Mortalcia. Część pierwsza. <laughs>
Nie! Au.
Ale to silne jest. Pokażę ci jakiego... Patrz. Fire Aspect dziesięć mam. Gdzie ty jesteś?
Serio?
Ja cię słyszę, ale cię nie widzę.
Serio? <laughs> To się dobrze chowam.
Jak? Jo.
<laughs> Co się stało?
Nie. Oszust, oszust. Patrz. O, o.
Czemu masz patyk?
No bo ma Fire Aspect dziesięć. Spali się chyba.
Przestań mnie spalać!
<laughs> Ale golda zmarnowałaś. Masakra.
No nie? Byłoby smutno, gdyby ktoś tam teraz wpa- O! O nie.
O. <laughs> Idziesz do mnie?
<laughs> Nie. Dobra, przestańmy, nie, nie tym się zajmujemy.
Zapraszam.
Ej, gdzie jest wyjście? Aha.
Tak, nie tym się...
O!
<laughs> Spadłaś? Nie wierzę.
Ała, przestań! <laughs>
Okej, okej.
Mm, dosyć.
Dosyć, stop. Zły lisy. Ojeju, co ja tu zrobiłem?
No bo... Tak lepiej. Um, dobra. Na moim odcinku zrobiliśmy masę zadań. Ta seria chyba niedługo się będzie kończyć.
Możliwe, że w następnym odcinku mamy tylko dwie wyspy do znalezienia. Znaczy, jedną w sumie.
E, ta jedna jest tam bardzo daleko i nie mamy już skąd kupić perełek.
Ale możemy mostek zbudować.
No, <laughs> będziemy budować mostek przez wieki.
Ale potki musimy jeszcze użyć.
Ale użyliśmy
Użyć. Ale nie pięć trzeba było? Czy to było zadanie, żeby pięć...
zebrać.
Aha, dobra.
Użyć trzeba było dwóch. Dobra, myślę, że na ten odcinek to będzie wszystko. Tym bardziej, że ju-, już teraz większość... Czemu to cię nie odpycha? Ej.
Bo mam anti-knockback. Nie no, żartuję. Au!
A, dobra, nie masz. <laughs> Dzięki.
<laughs> Nie to komenda, ups. <laughs>
<laughs> Zrzucisz mnie razem ze sobą, no. <clears throat> Dobra.
Znaczy, ja cię tepłem do mnie.
Na ten odcinek będziemy kończyć.
Hihi.
Mam nadzieję, że odcinek się podobał. I na następny zapraszam do Mortalcia. Link do jego kanału będziecie mieć w opisie, a także na playliście. No i trzymajcie się. Pa, pa!
A co, a jakieś piosenki robimy, że playlista mamy?
Nie, jest playlista serii.
Suchar tygodnia.
<laughs> Boże.
Suchar tygodnia. Budumc!
Cześć!
Pa!